Siema widzowie, z tej strony craftgaming. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Helloneighbor Akt drugi. Mm, Nie wiem, ale to będzie ciężkie. Um. O, ej! I don't say what! Oh my fucking... Dobra, let's go, let's go, let's go. Dobra, le... Dobra, monu, mordo. Trzeba sam, trzeba przywitać miłością sąsiada. Robimy tak. On tam pójdzie. Jest taki głupi. On tam poszedł. Tam se poszedł, więc weźmiemy to. Robimy tak, przyjaciel. Przyjaciel nie ogarnia, gdzie ja jestem w ogóle. <clears throat> Przyjacielski kubeczek. Sąsiadin, bomba, sąsiadinio bombadiro. Jakbym potrafił, to bym zrobił piosenkę Sąsiadinio Bombardino. O kurde. Nic to! No! Jasna ciasna. Dobra, chociaż jesteśmy tutaj, a nie u sąsiadinio Bombardiro. Sąsiadinio Bombardiro państwo. Nie umiem gadać po hiszpańsku, a to chyba jest po hiszpańsku. I'm in Spain. Dobra. Em, wiecie, że tutaj um, pewnie robicie, tu dajecie kartony, ja tak nie robię, patrzcie. Oj, oj, oj. Czekaj. Mi to nie wyszło, widzisz? I tak, kurczę, moja głupia klawiatura jest. Mam nadzieję, że nauczy się moja postać skakać wreszcie, znaczy moja klawiatura. Hop, tak i tak. No ja mam swój sposoby, jak przejść akt drugi, ale ja chcę oryginalnie przejść dla was. Możemy... Masakra z tą klawiaturą. Chyba, na, chyba zrobi... naprawili to, bo... Francuz nie przyjdzie, ale Francja musiała tu przyjść. Oczywiście. Francuz, zostaw mnie! Francuz! Chciałeś?
Эй, я мира такие, на мой.
Dobra. Nara bombardiro krokodilo. Chodź tralaleo śpiewa. Se. Pod nosem. Ech. No ty Francuzie. Nie, nie ma, nie, nie, nawet się nie baw, nie, się nie baw.
Uuu, sąsiadinio Bombadiro. No, uspokój się. No, frajer. Francuz. Nieładnie tak. Nie ma, tak się nie wita sąsiadów nowych. No, ja już jestem starym sąsiadem, <laughs> fakt. No, ale to sama gonitwa, sąsiadinio Bombadinio. Miałeś... Chilluj. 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 Bombadiro, krokodilo. Możesz chillować, sąsiad. Ja nic ci nie zrobiłem. Tylko przyszłem do piwnicy zobaczyć, a ty musiałeś mnie zawsze łapać. Weź uspokój, ty! O, o, ja żyję. Ym, chyba to idzie. Sąsiad. Zamknął. Fuck, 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 fuck. Sąsiad! Sąsiadinio, bombadinio! Uciekaj ty! Uciekaj! No ja tej gry nie przejdę. No. Robimy każdy youtuber score. Nie wiem, gdzie on jest. Jest tam. Wiesz. No, no, idź stąd. Przyjacielu. Francuz? Mm. Ech, ja właśnie myślałem, co mam zrobić. Nie? Aż wyłączyłem mikrofon, bo ja nie wiem, co już robić. Bo przyjaciel musiał... O, o. Nie! <clears throat> Przyjaciel. No. Ty nie ćwiczysz, sąsiadniu. Dobra. Ja wiem, że on nie ćwiczy. Dobra, daj, robimy tak. On tam gdzieś jest. On coś kopie. A co to kopie? Nie wiem. Dobra. Na razie mamy wolność. Zobaczcie, jak ja tu spinam się, to ja skakuję na to i przeskakuję ten płot. No i to jest, to jest mój sposób. On chyba się zbugował. Czemu on tam cały czas wchodzi?
Chyba on wchodzi. On chyba schodzi. No, są przyjaciel, weź. Co, co to było? Co to było? O, oh, my god, sąsiadinho bombardino. O, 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 kamerę. Wow! O, o, to jest nagrane, oh my god. Dobra, chodźmy. Um, rzućmy latarkę. Otwórzmy. Co tu jest? Co tu jest? On tu jest. Oh my god. Myślałem, że coś... Tam się. Tam gdzieś łazi. Łaźcioch. O, Francuz, nie zamykaj drzwi. Po! Oh my god. Dobrze mi na łeb nie spadło, bo bym... No. Fuck. Już nie... Kurde. Ja, że nie... No, nie oglądają po angielsku, ale... Dobrze. Oczywiście! Zamknięte! Super! Sąsiadinho Bombardiro. A ja tak zamknę. Ty Francuzie jeden. Dobra, mamy łopatę, którą w niego rzucimy i położy się spać, no. Oh, oh my god. Ja nie przechodzę tylko tej gry, tylko ja robię tak, o. I idziemy ten, po łopatę. Tu jest. On tam chyba weszedł. Do góry. Nie będziemy ci przeszkadzali, przyjacielu. Bo tak jesteś głupawy. Jak na swój wiek. To jesteś złośliwy. Złośliwy, niemyły dla swoich ulubionych sąsiadów. Gdzie jest klucz, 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 klucz. Fuck, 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 fuck. Gdzie on jest? Nie idzie tu. O, jest tu gdzieś. Spode mną. Ucieczka.
On jest pode mną. Tak. Bombadinho, sąsiadinho. No, prawie żebym ci... Bye bye, sąsiadinho, bombadinho. Oh my god. Oh. Hop, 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 pa, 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 pa. Głupie kamery. Przyjaciel. Nie to jest przyjacielskie przyjście, odejście. Będzie mi bez ciebie trochę smutno. Dobra. Pomalutku. O. Nie myślałem. Nie wiem, co ja nie wiem, wezmę. Ja może tą latarkę wezmę, ale rzucę tu kupsko, bo nie potrzebuję tego. Hop, hop, hop. Hop. Jest. Wyjście. Uciekamy od ciebie, sąsiadinio, bombadinio. Mówimy papa, sąsiad tobie. Tylko on tu jest gdzieś. Ja nie potrzebuję go. Nie! Ej, gra się skraszowała. Ej, nie! O! O nie! Ja jestem tutaj. Dobra, sąsiadinio, co to mi... Ty! To ty mnie wypuściłeś! Co ty chcesz mi pokazać? Oj, się utknąłem. Dobra, weź tego nie włączaj nawet. Ja chcę iść stąd. Dobra, usiądę do tego. Oh my god, my siadamy. Ja miałem wyjść! Dobra, ale zegar. Rolex pewnie. <clears throat> Jest ciemno. Wow. Y, tutaj mamy takie doniczki. Idziemy kolejką. Tu jest szafa. Kuchnia. Te oczy są przerażające. Śmieje się jakaś rodzina. Dobrze. Dobra, idziemy tutaj. <clears throat> Teraz to jest, będzie mroczniejsza strona chyba. Do góry. O matku. Sąsiadino, nie płacz. Nie płacz. Dobra. Co to za krzyki? Oh my god. Ej, dobra, idziemy pod górę. O nie, najgorszy moment. Eee. Helloneighbor. Ta gra. Czego? Czego to zbugowane są te tory? No jedź szybko. Jakbym popatrzył się do tyłu, to ja... To jest tylko zwykła gra pewnie, tak? Dobra, ej, dlaczego tam jest dziewczynka? Oh my god.
Jakie to głośne, my god! O! Jakie tu głośne, ja mam głośną grę, ale... Dobra, idealna pora dnia, żeby son od, uciec od sąsiadinio Bombardinio. Papa, przyjacielu! Zamknę jeszcze drzwi. Papa. Dobra, uciekliśmy sąsiadowi. Aha. A ty złoś... Ktoś złościł się. Ktoś uciekł od jego domu. Czego szyby wybijają się? Oj! Dobra. Ej. Ta gra jest coraz mroczniejsza. No i czekamy, aż to załaduje mnie. O, o jestem gdzieś. No i okej. Mamy akt trzeci. A my w tym momencie kończymy. Wchodźcie do... Subskrybujcie i lajkujcie. Musimy dobić tysiąc kiedyś subskrypcji. Dziękuję za oglądanie. Pa!